Cześć! Dzisiaj parę słów o tym, jak ochronić plecak przed deszczem, a właściwie jak ochronić przed deszczem jego zawartość. Sam plecak w większości przypadków wodoodporny nie jest. Istnieją takie plecaki, ale to są bardzo rzadkie przypadki i z reguły wodoodporność takiego wodoodpornego plecaka jest tylko do czasu i z czasem i tak zaczyna on ciec. Plecaki używane na długich dystansach przeważnie to takie lekkie worki, takie jak mój Triple Crown, nie puszczają za dużo wody. Ich materiały są wodoodporne i one puszczają tylko na szwach. Te, technologia po prostu nie pozwala na to, żeby je podkleić, więc na dnie zbiera się jakieś sto mililitrów wody, jeżeli bardzo pada. To nie jest dużo, ale to jest wystarczające, żeby przemoczyć nasze rzeczy. Więc jakoś ten plecak trzeba zabezpieczyć. Na długich dystansach nie używa się poncz, bo to byłoby rozwiązanie, poncho przeciwdeszczowe, ale ono nie sprawdza się, kiedy jest zimno, bo i tak przemakamy po rękach i po nogach i zawiewa bardzo wiatr i, i poncho fruwa i jesteśmy cały, cali mokrzy. To się sprawdza latem w lesie, rzadko generalnie. Nie nosi się też pokrowców przeciwdeszczowych. Ja takie posiadam z, moich, z mojego starego Deutera na przykład mam, ale jest na lewo obrócony. Bo pokrowiec przeciwdeszczowy nie chroni przed deszczem właściwie w żadnym stopniu. Chroni tylko wierzch plecaka, bo się go nakłada na ten wierzch, a woda sobie swobodnie po plecach leci, po, po szelkach i po wszystkim. Więc w środku wszystkie rzeczy są przemoczone, jak się ma pokrowiec. Dodatkowo woda, która ścieka tam do środka, zbiera się w tym pokrowcu i tutaj potrafi się zebrać trzy litry wody. Wielokrotnie wylewałam taką wodę, to było okropne. Miałam raz ze sobą pokrowiec na długim szlaku, to był Appalachian Trail. Zaraz na początku pozyskałam go za darmo w pudełku z niechcianymi rzeczami. On jest bardzo lekki i mój plecak był dziurawy, <laughs> więc stwierdziłam, że jeszcze jeden sposób na ochronę będzie dobry. No i coś tam to dawało, ale bardzo, bardzo niewiele, także, także to, tego już od dawna nie używam i nie polecam wam absolutnie używania pokrowców przeciwdeszczowych. No to przejdźmy do tego, co wam polecam, e, czyli dwa inne sposoby, z których pierwszy jest najpopularniejszy, czyli worek na śmieci wkładany do środka plecaka. Na to się później przestawiłam i tego używam niezmiennie. Niestety w Polsce jest problem ze zdobyciem dobrego worka na śmieci, takiego mocnego. Przyznam się wam, że swoje worki przywiozłam po prostu ze Stanów. To są osiemdziesięciolitrowe worki z Walmarta.
E, tak zwany trash compactor bag, czyli worek, którego się używa w zgniatarce do śmieci, więc z zało-, z założenia musi być mocniejszy. No i on jest mocniejszy, waży pięćdziesiąt sześć gramów e, i ma w miarę odpowiedni rozmiar, choć nie zupełnie. Wolałabym stulitrowy. Nie zawsze na przykład z siedmiodniowym zestawem jedzenia ja się w tym worku mieszczę, więc mm, często mam jeszcze dodatkową plastikową torbę, które kła-, którą kładę na wierzch. Wszystkie rzeczy, które są w środku, nie mogą wypełnić całego tego worka, bo żeby on działał, trzeba go skręcić, tak się go po prostu skręca na końcu i zagina ten koniec, żeby woda nie dostawała się do środka. No więc w praktyce nie wypełnimy osiemdziesięciu litrów. Jeszcze innym rodzajem worka jest Nylofume, który testowałam w tym w zeszłym też, już, już drugi sezon testuję. Niestety Nylofume jest produkowany w jeszcze mniejszym rozmiarze, więc jest jeszcze gorzej. Tylko do mniejszych plecaków. W Polsce się, myślę, spokojnie przyda do takich trzydziestolitrowych plecaków, albo jak ktoś pakuje się naprawdę na lekko i nie nosi za dużo rzeczy, między innymi do jedzenia. On waży dwadzieścia dziewięć gramów, więc różnica w wadze jest na pewno lepsza. Te worki nie są niezniszczalne, tak czy owak. Jak widzicie, mam łaty zarówno na Nylofume, jak i na Trash Compactor Bagu. Po prostu zaklejam to duct tape'em. I czy te worki ochronią nam wszystkie rzeczy na sto procent? Nie. Często na amerykańskich filmach się widzi, że ludzie pakują od razu śpiwór do tego worka i wszystkie rzeczy, ale to chyba tylko w tych najsuchszych stanach <laughs> na pustyni, bo mi się zawsze dostaje trochę wody do środka. Pewnie po prostu cieknie po tym skręceniu albo jakaś mała dziura jest. Nigdy nie wiem, ale, ale zawsze jakąś wodę mam. Znowu nie jest to bardzo dużo wody, ale nie chcę tej wody, zwłaszcza że na samym dnie trzymam właśnie śpiwór. Więc stosuję dwie metody uwodoodpornienia rzeczy jednocześnie i stosuję też dry bagi, worki wodoszczelne, zawsze po prostu i to, i to, więc zgadnijcie, czy mam rzeczy suche? <laughs> Nie, nigdy. Przy takiej totalnej ulewie, całodniowych deszczach i tak zawsze jakimś cudem do środka dostanie się parę kropel wody. Więc bywa, że nawet jeszcze nakładam foliową torbę na drybaga. To wkładam do tego <laughs> worka. Mój plecak jest prawie wodoodporny i wtedy może tak, wtedy się udaje, że wszystko jest całkiem suche. Drybagi. Myślę, że o drybagach zrobię osobny odcinek, bo tu jest też dużo do powiedzenia.
Podobnie jak w przypadku plastikowych worków, drybag musi być większy niż objętość rzeczy, które w nim trzymamy, że, bo drybaga się roluje i dopiero potem zapina. Im bardziej jest zrolowany, tym większa szansa, że naprawdę będzie wodoodporny. Różne rozmiary są drybagów, wiadomo, na różne ilości rzeczy, na zimowy śpiwór, na letni śpiwór, na taką ilość jedzenia, taką ilość ubrania. Właśnie jedzenie najważniejsze chyba, bo jak nam zamoknie kuskus <laughs> albo, albo, albo jakaś zupka, to będzie źle. Konserwa to nie, to nie, nie szkodzi, ale mokre jedzenie to jest coś okropnego, na przykład herbata wam zamoknie, jest już nie do użycia. Więc to jest ważne. Tutaj trzymam też na przykład dokumenty swoje ważne i, i mapy, jak mam ze sobą mapy, też trzymam po prostu razem z jedzeniem e, takie rzeczy. Śpiwór właśnie i ubrania to są te najważniejsze rzeczy. Oprócz tego jeszcze mam takie wodoodporne torebki osobno na kosmetyczkę z apteczką i elektronikę. Takie rzeczy jak garnek to już nie muszą być wodoodporne. Nie chowam do worków ani namiotu, ani materaca, bo, bo najwyżej je trochę wytrę, jeżeli zamokną. One nie nasiąkają wodą. Więc, więc to się w miarę <laughs> sprawdza. Niektórzy używają zamiast worków na śmieci, worków na gruz, takich ze sklepu budowlanego, ale one są bardzo ciężkie. One są podobno bardzo, bardzo mocne, ale nie mam odwagi ich używać ze względu na dużą wagę. Na długim szlaku zawsze waga jest na pierwszym miejscu, jak przy wyborze sprzętu, więc, więc tego nie używam, ale pewnie, pewnie ktoś z Was używa. Jak macie jakieś patenty jeszcze, których nie wymieniłam, które działają, to, to koniecznie się podzielcie, bo naprawdę posiadanie mokrego sprzętu to jest jedna z najpaskudniejszych rzeczy na wędrówkach, więc, więc jak macie coś jeszcze do, do zaproponowania, to bardzo chciałabym spróbować i na pewno widzowie też chcieliby się dowiedzieć. No to dzięki za oglądanie i do zobaczenia na następnym filmie.